Sylwia, czy wiesz, że pracując w Jobmanie możesz wspierać schronisko dla zwierząt w Krakowie?
Y, sorry, nie mogę.
Także wyniki za poprzedni kwartał.
Michał, czy wiesz, że pracując w Jobmanie wspierasz e, schronisko dla zwierząt w Krakowie?
Ej, ale mam telkę. Telkę mam, Natalia, później.
Aha, a to przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No. No, y, przepraszam.
O, Karolina, czy wiesz, że pracując w Jobmanie...
Nie teraz, spotkanie mam.
Nie. A czy wy wiecie, że pracując w Jobmanie wspieracie schronisko dla zwierząt w Krakowie? Aby wziąć udział w akcji, należy odnaleźć nasz fanpage Jobman Group na Facebooku. dziesiątego marca opublikujemy post dotyczący wsparcia krakowskiego schroniska, a wszystkie osoby zainteresowane wzięciem udziału w tej inicjatywie prosimy o pozostawienie swojego zgłoszenia w komentarzu właśnie pod tym postem. Za każdą przepracowaną godzinę osób, które będą chętne na wzięcie udziału w tej inicjatywie, firma Jobman Group przeznaczy pięć groszy na wsparcie potrzeb krakowskiego schroniska przy ulicy Rybnej. Akcja trwa do końca września.